Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Valduś i w dzisiejszym odcinku omówię sobie jakże najciekawszy raport sytuacyjny, jaki ujrzałem, e, odkąd gram w tą grę. Naprawdę jestem pod takim wrażeniem, jak Epic Games po prostu dba o swoje dzieło. Moi drodzy, osiemnastego sierpnia dostaliśmy jakże przeepicki raport sytuacyjny z bazy głównej. E, I może przejdźmy do omawiania tego, mianowicie tą sobie wzmianeczkę o nowym sezonie wypraw zostawię na koniec, sobie ją trochę omówię. Także co, moi drodzy, taktyczno-szturmowy cmot wchodzi do sklepu okolicznościowego od godziny drugiej dwudziestego drugiego sierpnia do czwartego września. czwartego wrzesień to jest bardzo istotna data, ale o tym, moi drodzy, za chwileczkę. Moi drodzy, dwudziestego drugiego sierpnia o godzinie drugiej, e, też startuje nowy Hit the Road. Czyli w momencie, kiedy sobie ukończycie, pora ruszać w drogę, czyli jakże najbardziej ekscytujący tryb w ratowaniu świata, który gram raz na tydzień na mocy osiem osiem, bo to po prostu nie ma sensu. E, no i właśnie od dwudziestego drugiego sierpnia będzie do zdobycia piorunująca Tora. Czy warto sobie zrobić tą bohaterkę? Oczywiście, że warto, z tego względu, że profit, mm, powiedzmy, e, ten, te podłogi pod napięciem jest całkiem ok. Jeżeli chodzi o szturmowca młota, to oczywiście warto go sobie zakupić, z tego względu, że jak gramy karabinami szturmowymi, no to jest to bardzo fajna postać. I przejdźmy dalej, moi drodzy, już w przyszłym tygodniu, e, gorące kawałki wlatują do sklepu, e, okolicznościowego dwudziestego dziewiątego sierpnia o godzinie drugiej. I tego samego dnia, o tej samej godzinie będzie do zdobycia Pora ruszać drogę. E, no nie, no to ten tryb nie będzie do zdobycia. Halo, Valduś, pomyliłeś się. Będzie do zdobycia ten oto jakże przepiękny ekran wczytywania. Em, za zrobienie Pora ruszyć drogę. Tutaj się poprawię. X D. I teraz tak, przejdźmy do tego ekranu wczytywania, mianowicie, moi drodzy, nie jest to nic specjalnego, ja powiedzmy osobiście na ten element szafki nie zwracam jakoś szczególnej uwagi, ale to jest fajny, powiedzmy, ekran wczytywania nawiązu-, nawiązujący do tego całego trybu, em, no i nawet bardzo ładnie zrobiony, to muszę przyznać. Em, I teraz tak, przejdźmy do takich moich przemyśleń dotyczących, e, tego, co właśnie dodali tutaj. Mianowicie pierwsze takie przemyślenie jest to, że Valduś przewidział przyszłość w odcinku, który nagry-, wrzuciłem na kanał tydzień temu o werbowaniu broni, jak i o werbowaniu, e, bohaterów za talon, żeby nie werbować tego z tego powodu, że to prawdopodobnie wróci i wróciło. Tak samo gorące kawałki też wróciło do sklepu, y, też wrócił do sklepu ten weapon, także, e, Valduś Cox, e, przewidział przyszłość, oszczędziliście talona albo kupon. Na pewno tak, jestem po prostu z tego dumny, aż mnie po prostu ta duma rozpiera. Ym, I teraz tak, dodali nowy ekran, e, wczytywania i to jest jedyne, co zrobili przez, e, no dobra, już przestanę tak jeździć. E, no, Fajnie by było zobaczyć jakieś nowe rzeczy w R S-u, jakichś nowych bohaterów, usprawnienia rozgrywki, bądź ewentualnie nowe bronie, z tego powodu, że po to farmimy na wyprawach e, kupony do wyciągania broni, jak i talony, jak i talony werbunku, żeby nie oglądać co chwilę starych rzeczy w sklepie. Takie jest, moi drodzy, moje zdanie o tym. A teraz przejdźmy do, powiedzmy, takiego małego teasera dotyczącego wypraw, mianowicie, em, że obecny sezon kończy się czwartego września. Wow, to już wiadomo, halo. Em, no i kolejny sezon wypraw rozpocznie się wkrótce. Po tym nie zapomnijcie zabrać latarek dowódcy. Wyłączą prąd na mapie i, <laughs> i będzie to po prostu rzecz zabawna. Generalnie bardzo mnie śmieszy to, w jaki sposób Epic Games robi takie wzmianki o nowych rzeczach w R S-u. Tak powiedzmy historyjkowo oni to robią. Kiedyś jak był patch z R S-a, to mieliście wyszczególnioną listę, co było zmienione, a co nie było zmienione, jakie błędy były naprawiane. Teraz dostajemy od jakiegoś pół roku y, przygodowe wzmianki o nowych rzeczach, czyli rozumiem, że w tym momencie będę latał z Rat Kingiem po wyprawach, po nowej mapie prawdopodobnie, bo wyłączą prąd, a to jest jedyna broń, która posiada latarkę. I tutaj wam opowiem jeszcze taką bardzo ciekawą historyjkę, mianowicie gdzieś bodajże październik, listopad dwa tysiące osiemnasty wyszedł Rat King. Boże, jaki październik? Nie no, to gdzieś okolice dwa lata temu, coś takiego, wychodził Rat King do sklepu i, i żeśmy tutaj z Robertem, nie z Robercikiem, tylko z Robertem od basenu Słońca. Tutaj chcę, powiedzmy to wam wytłumaczyć, o, że tak ładnie powiem. Ehm, mianowicie, wychodzi Rat King, a my z Robertem podjarka, że ta broń ma latarkę i o człowieku, normalnie będziemy se przyświecać, bo wyjdzie jakiś mroczny event. Robert, doczekaliśmy się po dwóch latach czekania, w końcu nam prąd zgaśnie w gierce i będzie to rzecz po prostu kozacka. A już tak rzecz ujmując, rzecz kończąc już ten odcinek, no nic specjalnego tutaj żeśmy się nie, dowie- nie dowiedzieli. No mamy nowy ekran wczytywania nawiązujący do Hit the Roada, mam nadzieję, że za rok go nie zobaczę, bo już trzy lata grać ten sam tryb to mi się już nie będzie chciało na pewno. Nowe rzeczy, znaczy stare rzeczy wracają do sklepu, także w sumie jak co tydzień. Lepsze, gorące kawałki niż na przykład bazyliczek, bazyliszek z eventu średniowiecznego po raz dziesiąty. To może troszeczkę na plus. No a powiedzmy czekam na nowości, o ile się doczekam. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Jeżeli wam się odcinek oczywiście spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. Widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach, także trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa pa!